Bezdomna kobieta krzyczy: proszę, nie zabierajcie mojego dziecka. Samotny ojciec, prezes milioner, nie może odejść. Ulica miasta tętniła życiem w południe. Trąbiły samochody, a przechodnie rozmawiali. Marek Sadowski, prezes wiodącej firmy z branży technologii medycznych we Wrocławiu, właśnie wyszedł ze sterylnego, klimatyzowanego budynku biurowego, a jego umysł wciąż analizował dane z porannego spotkania. Jego świat składał się z sal konferencyjnych i precyzyjnych decyzji, ale pod dopracowaną powierzchownością krył się samotny ojciec, nawiedzany przez pustkę, której żaden sukces nie potrafił wypełnić. Gdy jego samochód czekał, postanowił przejść się kilka przecznic, próbując odnaleźć rytm w miejskim chaosie, który czuł się tak obcy. Wtedy, pośród tej miejskiej symfonii, nagle rozległ się ostry, rozpaczliwy krzyk, przyciągając zdziwione spojrzenia. Na rogu drżała młoda kobieta, jej blond włosy były splątane i wilgotne od łez. Jej oczy były czerwone, odzwierciedlając mieszankę strachu i zaciekłej determinacji. Mocno przyciskała do piersi maleńkie niemowlę, otulone w znoszony kocyk. Jej głos drżał, gdy krzyczała: proszę, nie zabierajcie mojego dziecka. Przyczyną jej rozpaczy był potężny mężczyzna, który rzucił się w jej stronę. Jego szorstkie ręce desperacko sięgały po dziecko. Jego twarz była twarda i brudna, oczy dzikie. Daj mi to dziecko. Nie zasługujesz na nie! Warknął, a jego palce musnęły delikatny materiał kocyka. Pośród chaosu szybko poruszyła się postać. Marek bez wahania zbliżył się. Proszę pana, proszę się odsunąć od dziecka, powiedział cicho, ale stanowczo. Mężczyzna spojrzał na niego groźnie, ale obecność Marka, pewna i niezachwiana, zatrzymała go. Agresor warknął, a potem odwrócił się i zniknął w tłumie. Marek odwrócił się do kobiety, a jego głos złagodniał, gdy ukląkł, by spojrzeć jej w oczy. Jesteś teraz bezpieczna. Jak masz na imię? Ewa, szepnęła. Przytuliła dziecko mocniej. Nie mam dokąd pójść, żadnego bezpiecznego miejsca, by go zatrzymać. Spojrzenie Marka złagodniało, a jego własne serce poruszyła jej wrażliwość i odwaga. Nie jesteś już sama, powiedział łagodnie. Chodź ze mną. Pomogę ci.
Na chwilę zgiełk miasta ucichł. Marek ostrożnie wziął Ewę za rękę, prowadząc ją z dala od zimnej, hałaśliwej ulicy. Dziecko, czując zmianę, wtuliło się w objęcia Ewy. Pierwsza iskierka spokoju zagościła w małej trójce. Gdy Marek zabrał Ewę i jej małego syna do lokalnego schroniska, różnica między ich światami stała się wyraźnie widoczna. Schronisko było dalekie od eleganckich biur Marka. Ściany z odchodzącą farbą, skrzypiące podłogi i uczucie niepewności wiszące w powietrzu. A jednak pośród trudów Ewa poruszała się z cichą gracją. Przyjęła oferowaną pomoc bez poczucia uprawnienia, okazując wdzięczność za każdą drobną życzliwość. Marek uważnie obserwował Ewę. Widział czuły sposób, w jaki opiekowała się dzieckiem, delikatnie kołysząc go do snu mimo własnego wyczerpania. Widział jej bystry umysł, gdy zadawała praktyczne pytania o dostępne usługi i możliwości odbudowy swojego życia. W Ewie była niezaprzeczalna odporność, siła hartowana przez czułość, która poruszyła coś głęboko w sercu Marka. Spotkanie Ewy nie było zwykłym aktem dobrej woli. Było początkiem głębokiej więzi, zakorzenionej we wzajemnym szacunku, nadziei i wspólnym pragnieniu ochrony. Ewa ostrożnie weszła przez drzwi schroniska, przytulając dziecko do piersi. Powietrze w środku było ciężkie od zapachu znoszonych koców. Natychmiast poczuła na sobie ciężar spojrzeń, ciekawskich, sceptycznych, a niektóre wręcz wrogie. Kobieta przy wejściu mruknęła na tyle głośno, by Ewa usłyszała. Kolejna, co myśli, że jest lepsza od nas. Serce Ewy ścisnęło się. Marek, stojący w pobliżu w swoim drogim płaszczu, zauważył chłodne przyjęcie. Jego twarz pozostała spokojna, ale jego oczy płonęły cichą determinacją. Podszedł do przodu. Ewa jest teraz z nami. Nie jest tu, by cokolwiek komuś zabierać. Po prostu próbuje odbudować życie. Jego obecność miała wagę. Starszy mężczyzna zgięty wiekiem przecisnął się przez tłum. Dlaczego mielibyśmy jej ufać? Tacy jak ona przychodzą i odchodzą. Twarz Ewy zbladła, ale wtedy pomyślała o swoim dziecku. Wyprostowała ramiona. Marek łagodnie podniósł rękę. Rozumiem sceptycyzm. Straciłem żonę lata temu i z dnia na dzień stałem się samotnym ojcem. Zmierzyłem się z samotnością i zwątpieniem, ale nauczyłem się, że każdy ma swoją historię.
Spojrzał na Ewę z niezachwianym szacunkiem. Ewa walczy o lepsze życie dla swojego syna. Jak my wszyscy tutaj, zasługuje na tę szansę. Mieszkańcy schroniska wymienili spojrzenia, a napięcie nieco opadło. Ewa poczuła, jak w niej zapala się krucha nadzieja. W następnych dniach Ewa walczyła z wewnętrznymi demonami. Marek pozostał u jej boku, stała obecność pośród burzy. Ewa siedziała cicho obok Marka w małym, słabo oświetlonym pokoju schroniska. Moi rodzice zginęli, gdy byłam nastolatką, zaczęła. Byłam sama. Potem poznałam kogoś, kto obiecał, że zostanie. Ale kiedy powiedziałam mu, że jestem w ciąży, odszedł. Od tamtej pory to ciągła walka, ale nigdy nie przestałam kochać mojego syna. On jest powodem, dla którego wciąż tu jestem. Marek słuchał uważnie. Dziękuję, że mi zaufałaś, powiedział cicho, a potem przyszła jego kolej. Straciłem żonę w wypadku samochodowym, gdy mój syn był jeszcze niemowlęciem, wyznał. W jednej chwili byliśmy rodziną, a w następnej zostałem sam, wychowując Piotra. Ewa skinęła powoli głową. Nie potrafię sobie wyobrazić takiej straty, ale wiem, jak to jest czuć, że świat się wali. Jej spojrzenie spotkało jego, dzikie, z cichą siłą. Dlatego walczę tak zaciekle. W tym małym pokoju ukształtowała się potężna więź. By uczcić to nowo odkryte zaufanie, Marek wyjął z kieszeni prosty srebrny naszyjnik z małym wisiorkiem w kształcie delikatnego bursztynowego liścia. Chcę, żebyś to miała. Niech ci przypomina, że bez względu na wszystko zawsze jest nadzieja. W oczach Ewy zalśniły łzy, gdy delikatnie dotykała wisiorka. W kolejnych dniach relacja Ewy z synem Marka, Piotrem, rozkwitła. Obserwowała go z czułym uczuciem, bawiąc się cicho u jego boku. Piotr, początkowo nieśmiały, stopniowo wyciągał do niej rękę. Marek obserwował tę rosnącą bliskość z uczuciem ulgi. Stało się jasne, że Ewa nie tylko walczyła o odbudowę własnego życia, ale także otwierała swoje serce, by stać się częścią jego rodziny. Pierwszy dzień Ewy w Centrum Pomocy Społecznej, organizacji non-profit finansowanej częściowo przez inwestycje Marka, nastał rześki i pogodny. Przybyła wcześnie.
To nie była tylko praca, to była szansa na odzyskanie godności. Marek osobiście za nią poręczył, torując drogę u dyrektora centrum, który zgodził się dać Ewie tymczasowe stanowisko. Praca była skromna, ale znacząca. Od pierwszej chwili Ewa rzuciła się w wir pracy. Jej autentyczna empatia przejawiała się w każdej rozmowie telefonicznej. Mimo wyczerpania, determinacja Ewy nigdy nie osłabła. Marek pozostał stałą obecnością w tle, dyskretnie zapewniając Ewie potrzebne wsparcie. Zorganizował zaufaną opiekunkę dla jej syna. Jednak nie wszyscy przyjęli Ewę z otwartymi ramionami. Szepty i ukradkowe spojrzenia podążały za nią korytarzami. Spokój, który Ewa zaczęła budować, został zburzony pewnego zimnego wieczoru, gdy jej przeszłość powróciła. Pukanie do drzwi ją przestraszyło. Gdy otworzyła, stał tam mężczyzna z ulicy, jej były chłopak, Kacper. Jego oczy były twarde, jego postawa sztywna. Bezceremonialnie zażądał widzenia z ich synem. Będę walczył o opiekę, nie będziesz go przede mną ukrywać. Serce Ewy waliło jak młot. Wstrząśnięta, natychmiast skontaktowała się z Markiem, który, usłyszawszy nowiny, zmartwił się, ale jego determinacja była niezaprzeczalna. Nie pozwolimy na to. Marek skontaktował ją z zaufaną prawniczką od prawa rodzinnego, ale zagrożenie wkrótce wykroczyło poza dokumenty. Pewnej nocy skromny budynek mieszkalny Ewy, miejsce, które zaczęła uważać za kruche sanktuarium, stanął w płomieniach w podejrzanych okolicznościach. Płomienie szalały w wąskich korytarzach. Ewa, obudzona hałasem i upałem, chwyciła swoje dziecko i rzuciła się do wyjścia, ale ogień zablokował jej drogę. To Marek przybył pierwszy, zaalarmowany przez sąsiada. Bez wahania wbiegł do płonącego budynku, jego umysł skupiony wyłącznie na znalezieniu Ewy i jej syna. Przedzierając się przez duszący dym, potężne ramiona Marka podtrzymały Ewę, gdy prowadził ją i dziecko w bezpieczne miejsce. Wychodząc na zimne nocne powietrze, na chwilę upadł, łapiąc oddech, ale natychmiast sprawdził Ewę i dziecko. Ewa, drżąca, ale cała, spojrzała na Marka z mieszaniną wdzięczności i podziwu. W tamtej chwili więź między nimi pogłębiła się ponad słowa. Zrozumiała, że Marek jest nie tylko jej obrońcą, ale jej niezachwianą kotwicą. Pożar stał się punktem zwrotnym. Wiadomość o heroicznym ratunku Marka rozeszła się po społeczności, uciszając wielu sceptyków. Zaufanie Ewy do Marka przerodziło się w coś głębokiego, miłość zrodzoną ze wspólnych prób i wzajemnej ochrony.
W cichej poświacie, gdy siedzieli razem, a jej dziecko bezpiecznie spało w ich ramionach, Ewa szepnęła: nie wiem, co bym bez ciebie zrobiła. Marek uśmiechnął się łagodnie. Nigdy nie będziesz musiała się dowiedzieć, obiecał. Od tamtej nocy strach Ewy zaczął ustępować nadziei. Obecność Marka nie była już tylko wsparciem. Była fundamentem przyszłości, o której odważyła się marzyć. W następnych miesiącach więź między Markiem a Ewą zacieśniła się. Ciepło Ewy w naturalny sposób objęło Piotra, syna Marka. Cierpliwie słuchała, jak opowiadał o szkole i superbohaterach, pomagała mu w lekcjach, a nawet nauczyła się robić jego ulubione naleśniki w weekendowe poranki. Marek notował, jak delikatnie Ewa czesała włosy Piotra przed snem i jak twarz chłopca rozjaśniała się za każdym razem, gdy wchodziła do pokoju. Pewnego chłodnego wieczoru rodzina zebrała się w salonie. Dzieci bawiły się kolorowymi klockami na dywanie. Piotr z dumą pokazał Ewie wieżę, którą zbudował, podczas gdy niemowlę radośnie gaworzyło w jej ramionach. Marek oparł się o framugę drzwi, obserwując scenę z łagodnym uśmiechem. To w tych chwilach, wypełnionych ciepłem i śmiechem, Marek zdał sobie sprawę, jak głęboko zakochał się w Ewie. Pewnego wieczoru, gdy siedzieli obok siebie na ganku, odwrócił się do niej ze szczerymi oczami. Ewo, kocham cię. Nie ze względu na to, skąd pochodzimy, ani co mamy, ale za to, kim jesteś. Chcę, żebyśmy razem budowali życie, rodzinę. Oddech Ewy zamarł. Jego słowa odzwierciedlały jej własne uczucia. W jej oczach zalśniły łzy, gdy sięgnęła po jego dłoń. Ja też cię kocham, Marku. Nigdy nie czułam się tak bezpieczna, tak pełna nadziei. Minął rok od tamtego pamiętnego dnia. W ciągu tych 12 miesięcy życie się zmieniło. Ewa z niezachwianym wsparciem Marka przeniosła się ze schroniska do skromnego, ale ciepłego i wygodnego domu we Wrocławiu. Praca w centrum społecznym dała jej cel i odnowione poczucie godności. Zainspirowana własną podróżą, Ewa głęboko zaangażowała się w pracę społeczną. Jej osobista historia stała się potężnym świadectwem możliwości odnowy. Pewnego rześkiego popołudnia wiosną, w pierwszą rocznicę jej uratowania, rodzina zebrała się na spokojne świętowanie w swoim ogrodzie. Marku, powiedziała Ewa, jej głos drżał z emocji, dałeś mi więcej niż bezpieczeństwo. Dałeś mi dom, rodzinę i miłość, o której nigdy nie myślałam, że znajdę. Marek przyciągnął ją bliżej, całując delikatnie. A ty, szepnął, dałaś mi cel. Ty i dzieci jesteście sercem tego domu, powodem wszystkiego.
W tamtej chwili nie byli już dwojgiem nieznajomych połączonych kryzysem, ale rodziną wykutą w ogniu, zjednoczoną nadzieją i miłością, która pokonała wszelkie przeciwności. Dziękujemy za towarzyszenie nam w tej wzruszającej podróży miłości, odporności i uzdrowienia. Historia Marka i Ewy przypomina nam wszystkim, że nawet w obliczu niewyobrażalnej straty można znaleźć nadzieję, a rodziny mogą zostać odbudowane. Jeśli ta historia poruszyła Twoje serce, zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać więcej prawdziwych opowieści, które podnoszą na duchu, leczą i przypominają o sile ludzkiej więzi. Do następnego razu wierz w magię uzdrowienia.